Ty wydałeś kurwa 1500 na deskę i ze mną tego nie skonsultowałeś?
To była z moich akurat.
Wiesz co, wezmę ci, przyniosę atrybut, który jest kurwa dla ciebie niezbędny, widzę, do odgrywania twojej postaci kurwa na tym serwerze pięknym. No dobra, gramy kurwa, idziemy, trzeba zrobić metę dzisiaj, chłopie, zacząć zarabiać jakieś poważne pieniądze w tym kurna padole, bo to są jakieś żarty, co my jakieś kurna ledwo koniec z końcem wiążemy na ten moment w ogóle. A gdzie jest nasz robol? Dlaczego on nie sadzi w ogóle tutaj ten, bo nie podlewa? Przecież ma kasę, o co mu chodzi? Co ty masz na twarzy? Czy kupiłeś sobie kurwa okulary za pay to wina?
Okulary. Jak nie sadzi, kurwa, jak to jest posadzone wszystko?
Ale jest niepodlane.
No bo jest za późno dla niego.
Ja bym go wypierdolił z roboty. Kurwa, ile mam tego towaru
My syf zostawiliśmy w tamtym domu.
<laughs> No i chuj, no nie mieszkamy już tam, wyjebane. Niech se pani kurna, jak ona się nazywa?
Jak będziesz miał czas, wróć się raz, zobaczysz.
Ming se radzi, nie?
Więc jak ci jebnie, kurwa, ceną jakąś.
Dobra, jebać ją. Jebać ją, da se radę.
Gdzie jest nasz kibel?
No on był tam... Ja nie dotykałem twojego kibla, no był w rogu, ja go dawałem. Kurwa, czekaj, bo mylisz mi, kurwa!
No to ukradli nam.
Kibel nam zajebali?
No, bo nie ma go tam.
Ja pierdolę, no. Jak to policman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo ja handlować tym, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co Benji nie wie przecież jak i gdzie. Ale kurwa, dobra, freestyle nawinięty. 40 metrów, 3, 2, kurwa mać.
Zdążyłbyś, ale kurwa poszedłeś nie wiadomo jaką drogą.
I tak była tu policja, nie zdążyłbym tego obczaić. <clears throat>
Nie było policji żadnej.
No była, bo mi znak zapytania.
Stałem obok niego, kurwa, i jest ranek, więc nie było żadnego znaczka.
Ty siedzisz na tym streamie, czy kurwa siedzisz sobie w głowie, zjebie pierdolony?
Nie. Po prostu stałem obok gościa.
Spierdalaj. Uważajcie, zaraz wybuchnie. Przestań podpierdalać innym koszem na śmieci, kurwa, idioto.
To jest moja miotła.
<clears throat> Jaka kurwa miotła, to jest kosz na śmieci. <clears throat>
To jest miotła, ty tego nie widzisz.
Ty jesteś pierdolnięty. Ty wydałeś kurwa 1500 na deskę i ze mną tego nie skonsultowałeś?
To była z moich akurat.
Wiesz co, wezmę ci, przyniosę atrybut, który jest kurwa dla ciebie niezbędny, widzę, do odgrywania twojej postaci kurwa na tym serwerze pięknym. Masz kurwa. O! Ale combo! <laughs> Ja pierdolę, ty! <laughs> Jak to polisman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo deską jeździć se.
Idioto!
Słucham?
To miały być kosze na śmieci, nie kurwa worki.
A na chuj nam kosze na śmieci?
<laughs> Bo chłop potrzebuje.
Po co?
<laughs> Żeby kurwa wyrzucał.
No ale worków też potrzebuję przecież. Jak inaczej?
Nie, nie potrzebuję żadnych worków.
Nie potrzebuję worków na śmieci?
No nie. On w koszulkę bierze.
Jaką kurwa koszulkę? Co ty pierdolisz w ogóle, ziomek? Czemu Donald jest kobietą? A nie. A nie, on jest po prostu czarnoskóry. Dobra, bo myślałem, że w tą piękną niedzielę dzisiaj się rozstanie. Ty, a ja mogę pobić naszego pracownika, czy nie?
Możesz.
I co wtedy?
Obrazi się.
Aha. Chłopie, no to przecież ci mówiłem, żeś sprzedawał ten purple, no weź to kurwa popakuj i sprzedawaj, no.
Oni muszą to robić.
Do chuja.
Ty sprzedajesz.
No, ty też sprzedawaj do kurwy, no kasy nie mamy. Nie będę latał sam, no kurwa, po to gramy we dwóch, żebyś też sprzedawał.
Jak ja będę z tobą sprzedawał, nie będziesz szybciej, tylko będzie jeszcze wolniej.
No sprzedawaj, kurwa! Nie chcę kupować mety za duże pieniądze.
Ja mam ważną dostawę, pierdol się.
Ty jesteś ważnie spierdolnięty, wiesz?
Jak poczekasz tu minutę, to zobaczysz moją dostawę.
Tak, kurwa. IQ nie dostawiałem niestety.
To dupą mu zapłać.
Ty jesteś pierdolnięty, nie będziemy tutaj seksu uprawiali. Chłopie, to jest już kurwa przesada lekka, wiesz? Na to się nie pisałem, ja rozumiem sprzedaż narkotyków, które niszczą i rujnują życie, ale danie dupy, kurwa! Danie dupy za to, żeby spłacić dług, kurwa, za narkotyki? Czy ty jesteś jebnięty, kurwa? Krix, ja się na to kurwa nie pisałem. Spierdalaj. Sam se dawaj dupy.
Już codziennie to robisz.
O też ma to pierdolona. Kurwa, bo pracownikowi płacimy, on nic nie robi, do chuja, wafla, nie wytrzymam, kurwa! Gówno jest w tej firmie robione, rozumiesz? Odpierdalasz taki, kurwa, kał, że poranna kupa po kawie to jest przy tym cały chuj do kurwy! Weź się do roboty, Krix, bo nie wytrzymam, kurwa! Nie wytrzymam!
Idioto, ty miałeś zamówić nasiona, to się kurwa dziwisz, że nic nie robi.
Panie, który jesteś na wysokościach, daj mi siły.
Wolałeś deskorolkę sobie kupić, kurwa.
Ale on ma kurwa luz. <laughs> Ja pierdolę. Ale on jest wychillowany, ten Donald. No nie wierzę.
Szczęśliwy jest.
Jest taki kurwa wychillowany.
Podoba mu się jego praca.
No i to jest, no i takich ludzi musimy zatrudniać w naszej robocie, słuchaj. Dobra, mówisz, że do 8. Moja propozycja jest taka, że przenosimy stąd dwie te, które są nadwyżkowe, do naszego pierwszego mieszkania, robimy tam 8 tych i przydzielamy tam pracownika. Miksuję ten hip-hop. <laughs> Zostawiłeś już kurwa przejście, tak? Jedno. Fajnie, fajnie.
Kurwa, ej, bo nie można zamknąć drzwi. On się wpycha nam do domu, kurwa.
Co jest kurwa? Co to się kurwa zrobiła taka autostrada w tym domu? Ja pierdolę! Co ty robisz, debilu?
Pierdalaj.
To był klient zainteresowany towarem, kurwa! No i chuj.
Otwiera nam drzwi, kurwa, od domu, nie będzie stał.
<laughs> No trochę się wpraszał, ale od razu kurwa go patelnią. Pojebało cię.
Nauczyć ich trzeba, a nie kurwa.
Czuł zapach zioła, to się wpraszał trochę, no.
To jest poważny biznes, rozumiesz to?
<laughs> No i chuj. Wyjebał klientowi. Stał po towar i mu wyjebał, nie? Szybko, muszę transakcję przeprowadzić. Jebać konsekwencje. Kurwa, widzi mnie. Kurwa! Kurwa, prawie mnie zakuł! Co jest? Ja pierdolę! Prawie zginąłem! Dobra.
A ty zabrałeś pieniądze z konta?
Nie.
A to kto podpierdala pieniądze?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
A skąd były te pieniądze?
Nie wiem.
I czemu twoja meta się nie gotuje?
<coughs> Chłopie, ja mam inne mieszkanie, wyprowadziłem się od ciebie, idę na solo biznes. Spierdalaj.
Dobra, no to cały zarobek tutaj jest mój.
Nie! Kurwa. Jebane gówno! Najdroższe, da się, tylko drogie, najdroższe za 50k, wiesz, praca w trybie trzyzmianowej umowy. Ale co jest najdroższe za 50k, Mun? Bo zgubiłem wątek. Wykrzyknik wątek, proszę na czacie. Trzeba by bardziej na skalę przemysłową przejść. No to właśnie dlatego zatrudniamy pracowników, Wojtek, no bo nie da się inaczej przejść na skalę przemysłową. No musimy mieć więcej rąk do pracy. Wiesz co, mam wrażenie, że się trochę wstawiłeś, Krix. <coughs>
Mam wrażenie, że podpierdalasz produkt.
Jaki produkt, chłopie? Sugerujesz, że ja bym z naszego partnerstwa się nie wywiązywał i oszukiwał cię, bracie? Tyle czasu wspólnie ze sobą działamy, a ty masz mnie za oszusta po prostu? Wiesz co, uwłacza mi to. Tak mamy przejść stąd. Co ty tu robisz?
Chyba, że samochód jest na tym.
Co?
Ty tego nie widzisz? To jest samochód.
Nie, to jest latacz w powietrzu u mnie. Samochód jest u mnie tutaj.
Okej. Blessing.
Aha, niezły. Podpierdalam kasę Kriksowi jeszcze na szybko. Pewnie najniższa krajowa i brak ubezpieczenia. A jak? Ale ty mnie dobrze znasz, zacny rzeźnik. <laughs> Witam pana Józefa. W nowej robocie.
No tylko ty to widzisz, ja tego nie widzę.
Spółki panowie zapukają nad ranem? Jest nad ranem i nikt do mnie nie pukał, zacny rzeźnik, także przestań siać ferment tutaj na dzielni. A czy Józef jest tu legalnie, czy nie, to już nie jest moja sprawa, w papierach było wszystko ok. Tak powiem. Trzeba <laughs> zarobić na pracę. Ale jest zapierdol straszny, widzowie. Ja pierdolę. W tej grze jest... Ona jest tak wciągająca przez to, że masz cały czas zapierdol jakiś. Ja z produkcją nie nadążam, bo czasami tyle tego chcą, a na 4 budynki lecę. No i kurde. Tak się żyje.
Chodź zobacz.
Co?
To kiedyś kupimy.
O kurwa, ja pierdolę, jakby tu zaczniemy hodować, chłopie. To koniec świata już jest. <clears throat> Czemu tu stoi jakiś kurwa tabun ludzi przed wejściem? Co ty żeś kurwa za ekipę zmontował, chłopie? <laughs> Czarnoskóra baba w żółtym kombinezonie, kurwa gość o karnacji mocno meksykańskiej łysy, czarnoskóry kurwa sprzątacz.
Mi bardzo potrzebni.
Czemu jest czarnoskóry kurwa ten Donald? I rudy kurwa Antony. Czy to jest kurwa ekipa, która zgarnie kurwa Grammy w tym roku? W jakimś kurwa dokumencie na temat narkotyków?
Masz coś do moich Avengersów? He? Chodź pod motel.
No nie mogę teraz, bo muszę zapakować rzeczy.
Dobra, to ja dalej zabijam tych policjantów.
Co ty robisz?
Zabiłem czwórkę już.
Ty jesteś pierdolnięty, chłopie, pójdziemy siedzieć wszyscy. Ale kurwa, tu ja pierdolę, coś ty tu odjebał.
Siema.
Gość wszystkie jednostki w mieście zabił, kurwa. Mówią na mnie zielarz, no bo jestem zielarz.
Mhm.
Pierdolę, jesteśmy kosmitami. Coś ty odjebał. Coś ty odjebał.
<laughs> Powodzenia w poruszaniu się.
Ja pierdolę. Ja latam! Ja latam! Co jest? Zobaczymy widzowie na dobre zakończenie dzionka.
Czy jeszcze ich trzeba ojebać?
Nie, bo kurwa zaraz... O, no i właśnie to jest to. Gratulacje. Aha, tylko, a ja tylko za 1000 mogę. Ojej, 21! Ja pierdolę, dwa koła wygrane! Pozdro! Jeszcze raz.
Lecimy dalej.
Dobra ręka. 13!
Daj mi wejść.
18! Wygrałem!
Daj mi wejść.
Ja pierdolę! Trzeba było tak grać od początku, chłopie. Dwa koła i od razu. Pozdro!
Lecimy dalej. Dawaj, dawaj, wchodź. Lecimy dalej.
Nie ma kurwa, koniec, żegnam. O, nie zapisałem. <laughs>
Idioto.
Ja pierdolę. 12 minut jak coś. <laughs> Dobra, tam chuj. No.
To cały dzień poszedł w błoto.
<laughs> No poszedł, poszedł. Będziemy wiedzieć na przyszłość, żeby zapisywać, no.